No. Ja to ostatnio usłyszałem, że jest taka propozycja, żeby nazwać tą wspólnotę nie anonimowi alkoholicy, tylko anonimowi abstynenci. Bo, bo e, dla niektórych problem się, się zaczyna dopiero jak, jak przestają pić. No ja po prostu, jakbym tak szczerze powiedział, to nie wiem, czy bardziej myślałem o samobójstwie pijąc, czy nie pijąc. Bo te, ja, ja nie należę do ludzi, którzy przestają pić i, i życie im się układa, nie? I się cieszą. Nie? Niestety. No i tam jest napisane w tej Wielkiej Księdze, że, że tacy jak ja to są właśnie beznadziejni alkoholicy. Że im nic nie jest w stanie pomóc. Nic. Kiedyś, kiedyś mi się wydawało, że jakaś fajna dupa, jakiś seks, samochód, jakaś podróż gdzieś za granicę. Och, żeby tam ktoś mnie pochwalił, docenił. No tak jak tutaj Maciek powiedział, o, żeby sponsorem ktoś mnie e, chciał, żebym był jego sponsorem. Teraz uciekam od tego, jak po prostu jest. Chętniej to bym po prostu sam się zamknął i siedział i ten. I, i chciał radości od tego życia, nie? Żeby, żeby mi było fajnie. Ale okazuje się, że, że tak nie jest. Nie? Że nie ma nawet takich proszków, żeby było fajnie. Ja nawet do psychiatry poszedłem, nie? I mówię, pan da, no to ma, ma pan to. Patrzy, jeden kumpel trzydzieści lat nie pije, bierze. Drugi dwadzieścia lat nie pije, bierze, nie? I mówię, a jak tam z seksem? Mówię, super tego. Spotkałem się z jego żoną i z nim. Pytam się Magdy tak, mówię, Magda, kto to jest? Ja mówię, to jest jego matka czy jego żona? Ona mówi, co ty myślisz, że tak wszyscy mają tak jak ty, młode dupy? Nie. To jest jego żona. Nie? No to ja nie dziwię się, że z seksem wszystko jest okej. Nie? <clears throat> No i jak przeczytałem działania uboczne i, i porozmawiałem z, z takimi, co szczerze mówili, mówi, Wiesiek, to tylko język ci zostaje, bo tam, tam o tych innych sprawach to możesz zapomnieć. Ja mówię, to ja dziękuję za taką radość z życia.
Mhm.
Niewiele rzeczy chciałbym w życiu mieć, ale przynajmniej <laughs> wieloma się mogę pogodzić. To, że nie kłamię, nie kradnę, nie piję, nie palę, ale żeby jeszcze no, być nie, niesprawnym, no to już w ogóle na, na linę lepiej już iść, no bo kurczę. Ech, no i co? I okazuje się, że oni, oni mają metodę, mają metodę i mówią, że, że, że jest to działanie. Ja wam powiem tak, ja jestem, wiem, wiem, jak rozmawiałem z innymi kolegami, ci, co mają depresję, to wiedzą, co, co to jest. No to jest nieraz moment, że ja bym najchętniej wziął jakieś proszki nasenne i w ogóle nie wyszedł z domu. Ja na przykład wczoraj się bałem wsiąść do samochodu, nie? Mówię, kurczę, brate, mówię, tego, mówię, co jest? Mówię, to, mówię, nie, pojadę metrem, pojadę tramwajem, pojadę tego, nie? Ja w końcu się przemogłem, pojechałem. <clears throat> I, i, nie, i nieraz mam, mam takie stany, że ogarnia mnie lęk. Normalnie ogarnia mnie lęk. I wiem, że jedynym wyjściem na ten lęk to jest właśnie działanie, wyjście do ludzi. Ten. No i nieraz to jest, słuchajcie, przy tym przywitaniu na tym spotkaniu, nie? Jest na tym Pendolino, to jest takie te witanie się z każdym, nie? Tutaj to nieraz jest tak, można usiąść spokojnie <laughs> i, i nikt nie podejdzie, ale na Pendolino to się człowiek musi tam przywitać, nie? I, no i okazuje się, że, że już po tym przywitaniu już, już jest lepiej. Już się jakoś coś się e, ten. I, i, I to jest dziwne, że jak dopadają mi takie stany, ja najchętniej bym się gdzieś schował, zamknął i po prostu z nikim nie gadał, a jedynym wyjściem na ten stan jest właśnie wyjście do ludzi i, i obcowanie z nimi. No i ja, ja uwierzyłem w to, że jednak te, te działanie pomaga. Nie? Jeśli ja, ja na przykład siedzę tutaj na, na meetingu i, i, i ja się nie bawię telefonem. Nie? Ja mam, ja mam sześćset osób, siedemset, nieraz osiemset i po prostu im, im wysyłam z całego świata, wysyłam im linki i na tą grupę i niektórzy tu już mi teraz parę osób pomogłem, nie? Bo, bo niektórzy siedzą w domu i, i nawet im się wyjść nie chce, a poprzez taką grupę, gdzie się można nagrać na żywca i mówić, no już, już, już komuś jest lepiej, nie?
I ja zobaczyłem, że jest jakiś taki, trudno mi o tym mówić, ale muszę to powiedzieć. To jest taki kontrakt, że jeśli ja będę pomagał innym, czyli będę dzwonił, będę sponsorował, będę pomagał jakoś telefonicznie, nie? Nie, nie przejdę obojętnie, nie? Chociaż naj, najchętniej, bo, bo <laughs> ktoś kiedyś powiedział, przychodzi nowy i, mu, i mówi, że tam, że wszyscy się na niego patrzą, czekają, co powie. Nie, prawda jest taka, że mają go wszyscy w dupie, bo każdy jest takim zakrojonym egoistą, że myśli tylko o sobie i tak dalej. Nie? To też nie jest do końca prawdą, ale e, taka jest prawda o mnie, nie? Że, że ja, żeby wyjść z tej swojej skorupy egoizmu, no to wierzcie mi, ja wam powiem tylko taki jeden przykład wczoraj. Ja pojechałem na, na Pendolino, na Plac Grzybowski, tam tego, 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 no tam podopieczny do mnie poszedł, pogadaliśmy, no cześć, cześć, czołem, czołem. No wsiadłem w samochód i mówię, podjadę jeszcze na górkę. Podjechałem tam na górkę, tam coś tam powiedziałem, bo tam rocznica była dwudziesta siódma kolegi. I wsiadam w samochód, podchodzi do, do mnie kolega i mówi, Wiesiek, możesz mnie podwieźć? Ja mówię, ty, ja chcę być sam, jestem po meetingu, nie? Jestem po spotkaniu, po dwóch. Przemęczony już tymi, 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 kurczę, dlaczego mam cię podwieźć, nie? Ale później nagle sobie przypomniałem, mówię, zaraz, on mi nagrywał płyty, nie, nie tak dawno. Później nagle sobie przypominam, że ja przez szesnaście lat nie miałem prawa jazdy i wszyscy, kogo nie poprosiłem, mnie podwozili. I to nie to, że na meeting tam koło domu czy gdzieś, tylko do drugiego miasta, nie? Tu mnie kolega zawiózł do Frankfurtu nawet, nie? I mówię, to ja, to mnie się nie chce go podwieźć po drodze, bo ja na Bielany, on na Kasprowicza, nie? Kurwa, taki jestem. Słuchajcie, musiałem sobie przypomnieć, nie? I, no i okazuje się, że ja muszę na tą swoją trzeźwość, tak jak Feluś nam mówił, to jest ta lampa Aladyna, ja muszę ją czyścić szmatą, aż ona zabłyśnie, nie? Ja muszę sobie przypomnieć właśnie to, co Robert powiedział, że jak się napiję, to ja mogę zatłuc kogoś, ja nawet nie będę wiedział o tym. Nie będę wiedział. Ktoś ruszy coś takiego, że ja potrafię na trzeźwo takie rzeczy zrobić O których bym się w życiu nie podejrzewał, nie? Na trzeźwo, a co dopiero po pijanemu. Nie? Ja pamiętam, przyszedł chłopak młody później, go wziąłem do Motocafe. Pamiętam, otworzyliśmy z, z Ormianami tam na Nowym Zjeździe. E, I ten, i on, ja mówię, a Wiesiek, a ja sobie, a on mówi, bo ty po trzecim, z trzeciego piętra skakałeś, nie? Ja mówię, ja skakałem? No tak po balkonach, <laughs> mówi tak. Kurwa. Człowiek sam zapomina po prostu rzeczy. Nieraz nie chce pamiętać, nieraz są, ale dzisiaj, dzisiaj po prostu wiem, żebym odzyskał tą, tą swoją poczytalność, żebym zdał sobie sprawę, że dla mnie jedynym ratunkiem, słuchajcie, to, to, co, to, co ostatnio Gienek powiedział, dla mnie najważniejszą <laughs> rzeczą dzisiaj to nie jest to tam, czy mi starczy pieniędzy, czy nie starczy, czy jestem y, y, z kimś tam, tylko najważniejszą rzeczą to jest, żebym ja się nie napił, nie? Bo jak ja się napiję, no to wszystko jest do dupy, po prostu wszystko, nie? Ja, nie ma takiej kwestii, żeby po prostu nie spierdzielić. Ja wszystko spierdzielę. Ja już miałem taki moment, to są powiedzieli Amerykanie, daję ci gwarancję, że jak się napijesz, cokolwiek kochasz, to wszystko stracisz. Ja straciłem wszystko, łącznie z żonami, z dziećmi, z pracami, prawo jazdy, samochody, mieszkanie. Zero. Było zero. Byłem bezdomny, ale nie straciłem pychy. Byłem nadal pyszny. Przychodziłem na te spotkania i nadal się mądrzyłem. Byłem. A dzisiaj, a, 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 a dzisiaj wam, wam powiem, tak jak ostatnio gadałem z tym przyjacielem z Portugalii, mi tam mówił, nie? Dzisiaj mam taką wartość, że właśnie nie piję, nie palę, nie kradnę, nie kłamię i to okazuje się, jest jakaś wartość dla mnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.